Przejście graniczne Nogales de Consini, Arizona. Straż Graniczna zatrzymała kobietę podejrzaną o przemyt.
Is uh, supervisor in there?
Z podkomisarzem.
For a body carry.
Kontrola osobista.
Copy, sir.
Tak jest.
This is her stuff.
Miała to przy sobie. To chyba jakieś tabletki.
Definitely looks pills.
Zbadamy je.
We're gonna go ahead and take this. We're gonna test it locally. This afternoon, a female traveler reported that she was Cassini, and a primary officer discrepancies our travel, got sent for secondary inspection.
Zatrzymaliśmy dziś kobietę wracającą z Meksyku. Funkcjonariusz, który przeprowadzał czynności, postanowił ją skierować na kontrolę osobistą.
Speaking with the traveler, she couldn't really elaborate on the details of Mexico, how long she was down there for, why she was down there.
Kobieta nie potrafiła powiedzieć, jaki był cel jej podróży. Podczas kontroli osobistej znaleźliśmy w jej ciele narkotyki.
And we located some narcotics inside of her person. All right, so we've taken the testing area.
Wykonamy tak zwany test błyskawiczny.
What we're gonna do is we're gonna do a quick rapid test. Bring back to
Zanurzymy środek w roztworze.
keep in here and stir for a minute.
Należy mieszać przez minutę.
Here we go.
I gotowe. Przejście graniczne Nogales de Consini, Arizona. Trwa badanie narkotyków znalezionych u zatrzymanej.
Here we go.
Gotowe.
And it's starting to come in now.
Powoli pojawia się wynik.
It's getting stronger.
Pojedyncza różowa kreska.
Of a pink line.
Oznacza obecność fentanylu. Fentanyl sto siedem gramów, wartość uliczna trzydzieści dwa tysiące.
We got some more drugs off the street.
Kolejna udaremniona próba przemytu.
A lot of these travelers don't realize these drugs in their body, puts them in harm's way.
Muły narkotykowe nie zdają sobie sprawy, jak bardzo się narażają, ukrywając narkotyki we własnym ciele.
They end up in the hospital. They may not even make it across the border.
Mogą nawet umrzeć w drodze.
We're gonna go ahead and seal this off our vault.
Zapieczętujemy i zabezpieczymy kontrabandę.
And in the meantime, we're waiting for some with the traveler.
A zatrzymaną kobietę przekażemy organom ścigania. Trwa dochodzenie. Zatrzymana czeka na przedstawienie zarzutów.